W społeczeństwie, we współczesnym świecie rola bibliotek jest często niedostrzegana i niedoceniana. Myślę, że coś w tym jest, ale czemu tak się dzieje? Wiele osób ma takie przekonanie, że biblioteka należy do przeszłości, nie nadąża za współczesnością. Jest to oczywiście przekonanie mylne i na pewno nie podzielamy my tego poglądu. My tutaj zebrani właśnie dzisiaj z tej wspaniałej, na tej uroczystości i z takiej właśnie okazji. I nie podzielają takiego poglądu władze Świnoujścia, które dostrzegają rolę kultury, znają doskonale jej problemy i naprawdę je rozwiązują. Ja chciałam serdecznie powitać dzisiaj pana prezydenta Świnoujścia Janusza Żmurkiewicza. Witam serdecznie. Bardzo serdecznie witam zastępcę prezydenta, panią Joannę Gadowską. Proszę Państwa, i dzisiaj miał być obecny dyrektor Książnicy Pomorskiej, Lucjan Bąbolewski, którego wszyscy bardzo tu lubimy. Zawsze jest mile widzianym gościem w jego zastępstwie, chociaż zawsze od początku właściwie miały być panie, ale teraz już i w swoim własnym imieniu, i w zastępstwie pana dyrektora. Pani Cecylia Judek, sekretarz naukowy Książnicy Pomorskiej. Witam serdecznie. I pani Monika Kwaśniak, kierownik działu metodycznego, bardzo ważnego Książnicy. Proszę Państwa, i witam wszystkich radnych. Witam radnego Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego i dyrektora najważniejszej niewątpliwie instytucji kulturalnej w mieście, pana Ryszarda Kowalskiego. Bardzo mi miło powitać panią Elżbietę Pielę-Mielczarek, panią poseł. Witam serdecznie. Witam wszystkich miłośników, sympatyków, czytelników i pracowników, którzy tak bardzo przeżywają dzisiejszą uroczystość. Ona jest przede wszystkim dla Was.
Dyrektorom instytucji miejskich, z którymi również na co dzień biblioteka współpracuje, dyrektorom placówek oświatowych ze Świnoujścia, organizacjom społecznym, przyjaciołom biblioteki. Dziękuję bardzo serdecznie, bo uważam, że powinnam szczególnie wyróżnić panią Elżbietę Pielę-Mielczarek, która też jest przyjaciółką biblioteki i w wielu sprawach nas wspierała i pomagała. Dziękuję wszystkim życzliwym osobom, które naszą działalność na co dzień
Uniwersytetu Jagiellońskiego, Uniwersytetu Szczecińskiego. A ponieważ ja jestem bibliotekarką, która od bardzo dawna pracuje w bibliotece i wie, jaki to jest trud i co tak naprawdę zostawiają bibliotekarze. W dziennikach Sławomira Mrożka znalazłam Takie fragmenty, w których on wspomina rolę bibliotekarek, które dawały mu pierwsze książki, radziły. Proszę Państwa, w tym roku Tydzień Bibliotek będzie pod hasłem Biblioteka przestrzenią dla kreatywnych. Atelier, więc to jest udawana sytuacja, one nie są na plaży. Ta w koszu to Maria Pawlikowska-Snożewska, a ta niżej to jest jej siostra Magdalena Samozwaniec. Więc ponieważ książki tych dziewczynek są u Państwa, niech więc i ta fotografia trafi.
W tym momencie no, wypada nadać jego imię, chociaż oczywiście on sam był postacią bardzo szlachetną, wspaniałą, jego życiorys. Właściwie dzięki temu incydentowi jakby błyszczy tutaj i go możemy poznać. Proszę Państwa, no i pozwólcie na koniec. Nie ma z nami doktora Józefa Plucińskiego, który miał być obecny, ale niestety musiał wyjechać na taki wyjazd rekonwalescencyjny.
Proszę Państwa, ja jeszcze tylko w sprawie książki.